Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy z dźwiękiem. Jest z nami Jessica. Tutaj sobie stoi.
Siema.
Tutaj sobie stoi i dzisiaj gramy w nie wiem co, ale no wiecie, no w takie bieganie, nie?
Jak ja widzę, to ty to dobry jesteś.
Co?
Ja już mam 3 minuty, znaczy 4, o matko, 4 minuty nagrywania już mam.
Aha, a ja dopiero z 30 sekund. Ale przecież mówiłaś, że nie masz kanału na YouTubie.
<laughs> 30. Nie wiem, bo potem chcę to wrzucić.
Co robisz? Co?
Nie pytaj się, ja ciebie dogonię.
Ehe? Jasne, a ja jestem już prawie na 16. Ja zaraz będę na 18 levelu.
Co?
Bo właśnie się tepam. Bo ja już to grałem.
O!
Nie no, będę z tobą. Będę z tobą biegł. Boże, zabiję się o kaktusa.
Już, spokojnie, już się tepam do drugiego świata. Ja. Włączę się portal, portal, portal.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah.
Nie, drugi poziom. O kurde, chodź, idzie. Coś.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah.
Nie dotykaj kaktus. Nie dotykaj kaktusów, nie dotykaj mojej.
Nara!
Nie dotykaj mojej kaktusiary.
Nara, ja se lecę. Bye, bye. Nie!
<gasps> Przetrwałam, hehe.
Oż ty. A wiesz co, ja będę już na trzecim poziomie. Na ciebie czekał. Sobie.
Okej, bo ja już zdobyłam gwiazdę. No bo ja grałam w tę grę.
Super.
Ja jestem Gitę z Majony. Dobra, włączaj się. Dobra.
Majonez kielecki.
Dobra, trzeci poziom.
Majonez kielecki!
Lecimy z tym koksem. Już mam 6 minut. Miau, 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 miau.
A ja 2 minuty.
Ale ja może będę robić part 2. Będę robić może part 2.
Uj!
Co ty robisz?
Ej, a może...
O!
A może stwórz sobie... A ty nie możesz sobie stworzyć...
Nie! Spadłam!
A ty nie możesz sobie zrobić kanału?
Bo nie, ja na razie nie mogę.
Dlaczego?
Bo bym musiała mieć 13-12 lat.
No co mnie to? Będziesz nagrywała ze mną.
No i rodzice mi nie pozwalają, bo zobaczyli, od ilu lat jest nagrywanie.
No co ty?
Już tyle razy prosiłam rodziców o nagrywanie.
Od 5!
Ej, ale ja mam pomysł, jak ich przekonać, bo przecież mogę nagrywać na YouTube, ale ze starszą osobą.
I bez kamerki. O, akurat nie nagrywam bez kamerki, ale z dźwiękiem. I nagrywam ze starszą osobą.
No, nagrywasz ze starszą osobą.
Więc będę mogła.
No to możesz nagrywać.
Więc muszę teraz tylko namówić mamę, żeby mi dała tą moc, żeby mogła tworzyć kasę.
Ale ja nagrywam bez kasy. Ja po prostu nagrywam, no wiesz.
No wiem. Dla zabawy.
Nie, nie dla zabawy.
Wiem. Ja nagrywam dla zabawy, żeby było fajnie, żeby ludzie mieli się... O matko, spadłam. Żeby ludzie mieli rozrywkę. Czy mali, czy duzi.
Ja też dlatego nagrywam.
Ja nie nagrywam tak po prostu se. Ja nagrywam dlatego, żeby ludzie, czy młodsi, czy starsi, mieli rozrywkę dobrą.
No ja raczej dla młodszych, tak. Bardziej nagrywam.
Jak dla mnie, dla młodszych i dla starszych. Bo ja mogę być dla starszych nudną osobą? O kurde, spadłam.
Ha, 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 Bambik. Ha, ha, ha.
How dare you say that to me?
Co?
How dare you say that to me? Ej, czy ja ciebie tam widziałam? A na którym ty w ogóle jesteś poziomie?
Jestem na białym poziomie.
Na białym całym?
No.
Aha. To poczekaj, zaraz tam do ciebie przyjdę. Jestem. Aha, ale ty daleko. Nie spadłam jeszcze.
No shit.
Szeflok.
Co?
Nie no, ja nie wytrzymam.
Ja chyba też. Dobra, wiesz co? Ja lecę na mój świat. Zostawiam cię.
O kur... Nie, ja już mam 9 minut. Miau, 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 miau.
Ale mam już 5.
Ale potem zrobimy part 2.
A skąd wiesz, może nie będzie part 2. Może nawet będzie part 4. To jest!
Tak jak to niektórzy robią. Robią party, aż nagle kończą na 9. Albo na przykład na 26.
No to jest dużo już.
Nie. Ja zrobię tyle partów, żeby starczyło do całego poziomu. Zobaczę. Będę tak nagrywać i zobaczę. Będę grać w tą gierkę, bo nawet jest fajna. Ale nie o to mi chodzi na razie.
Mogę zmienić sobie awatar, ale ja nie chcę. Chcę, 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 przepraszam, ale mam problem z wymawianiu chcę. Zamiast chcę, to mówię chcemy. Czyli chcemy. Czyli że kilka.
Ja nie chcę.
A nie jednak, nie ja.
Nie! Ile już masz minut?
Ja mam już 10.
Tak myślałem.
Na którym jesteś poziomie?
Ja jestem na 18.
Ej, wiesz o tym, że jestem teraz na moim ulubionym poziomie? Bo jak grałam kiedyś w pierwszej klasie z moją koleżanką Malwiną, to wtedy śpiewałam piosenkę na takim luźnym poziomie, tam gdzie były pingwiny, coś tam śpiewałam o pingwinach i na końcu nie wzięłam gwiazdy i przytuliłam się do pingwina i zginęłam.
Jeju, przykro mi.
I ja jeszcze o tym nie wiedziałam. <gasps> Tęczowy poziom. Hop, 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 hop.
Dobra, jestem na 20.
Ja nie wiem na którym, ale zaraz będziemy robić chyba part 2. Ale nie wiem ogólnie, bo już mam 11 minut.
Ja 7. O 4 minuty więcej masz. Zaczęłaś wtedy, kiedy cię nie prosiłem.
Nie.
O no nie no.
Dobra, jest gwiazdoczka. Dobra, zbieramy gwiazdę. Zbierz tą gwiazdę. Przechodzimy do następnego poziomu, do jakiegoś śluzowego.
Śluzowego.
Śluzowy poziom przechodzę.
Nie wiem, który to jest, ale dziwnie to brzmi.
No taki zielony poziom z rurami.
Z różami?
Z rurami.
Rurami? A, dobra, już wiem. To już wiem.
To te zielone coś wyglądają jak gluty. B.
Boże!
Nie, nie, dom.
Ej, Jessica, czy to dobry pomysł, żebym ja pokazywał swój dźwięk?
Co?
Czy to dobry pomysł, żebym ja pokazywał swój dźwięk?
Może i dobry, nie wiem. Od ciebie zależy.
Ale czy to dobre jest, czy nie? Czy to dobry pomysł? Czy może trochę później powinienem?
Nie no.
No nie!
Nie no, mi się wydaje, że teraz jest idealny, o matko, moment.
Jak?
Jeszcze młody.
Ja już 3 lata nagrywam mniej więcej.
Nie mniej więcej 3 lata nagrywam.
To dużo.
I nie ujawniłem chyba swojego dźwięku, nie wiem. Ty masz brata, siostrę czy co? Bo tam się ktoś drze.
To moja Lucy.
Aha.
Mój piesek. Ja mam ogólnie dwóch braci starszych, ale oni mieszkają z tatą. Moim nieprawdziwym tatą.
Ojej, współczuję ci.
No bo moja mama, zanim mnie urodziła, miała innego męża.
Współczuję ci.
Potem kiedy urodziła właśnie ich, się rozwiodła z nim, bo on ciągle chlał i coś tam, coś tam. O kurde. Dobra, dam jeszcze sobie minutę.
Współczuję ci.
No i było tak, że moja mama się po prostu wyprowadziła, znalazła sobie potem kogoś innego, z tym kimś coś się stało, no i jestem ja.
Współczuję ci, Niemiec.
Wiem. Wiesz, ile moja mama miała chłopaków?
Ile?
Masakra!
<laughs>
Ile ja przeżyłam w moim życiu, nawet z jednym, który strasznie dużo chlał, nasikał mamie na wycieraczkę.
Jezu, weź! Ja nagrywam z dźwiękiem!
Dobra, idziemy do następnego poziomu.
Jestem już na 22.
A ja zaraz kończę. Znaczy nie, kończę z odcinkiem. O kurde,
A po co to powiedziałaś?
moja mama przyszła. Dobra.
Nie!
Dobra. My się widzimy na parcie 2. Bye bye. Dobra, jest, mam. Dobra, ja sobie ten film nowy.